Cześć, witajcie w nowym walentynkowym vlogu. Vlogerki mnie ubrały, edycja specjalna. Zaraz się dowiecie, dlaczego specjalna. Łapka w górę, subskrybujcie kanał i zapraszam z tego miejsca od razu na kanały do dziewczyn, do Asi, Kasi, Basi, Oliwii i Sylwii Shiny. To będzie nietypowa edycja, ponieważ wymyśliłyśmy wspólnie mm, jakieś tematyczne stylizacje walentynkowe. I wylosowałyśmy sobie nawzajem w tej naszej tajnej grupie te stylizacje i e, będzie tak, że jeżeli wejdziecie do ka- na kanał do Asi ashplumplum, tam znajdziecie stylizację romantyczną. Wystylizowałyśmy ją romantycznie. Jeśli wejdziecie do Basi Kaszuby, tam będzie seksownie. E, do Kasi będzie błyszcząco, Osipowiczki, do Oliwii będzie bardzo różowo, do Sylwii Shiny Syl cała będzie na czerwono, a u mnie przypadło mi najgorzej, a ja to wymyśliłam, stylizacja domowa. Yy, akurat taką wymyśliłyśmy, ja wymyśliłam, no już trudno, ale słuchajcie, nie ma tego złego, bo w tym roku walentynki spędzę najprawdopodobniej, yy, o ile wszystko dobrze pójdzie, w Hiszpanii i to tylko z moim synkiem, bo będzie miał ferie zimowe, więc w sumie ta domowa będzie w sam raz. Yy, także koniecznie zaglądajcie do dziewczyn, a ja już yy, otwieram paczki, bo ja sama jestem ciekawa, co dziewczyny mi wysłały i wiem, że pierwsza paczka, ta z Bershki, jest od Basi Kaszuby. No więc najpierw zapytamy Basię, co takiego Basia wybrała dla mnie, jeśli chodzi o tę stylizację domową.
Cześć wszystkim, z tej strony Basia i nie będę ukrywać, że dla Magdy lekko nagięłam zasady tego filmu razem z Asią, a to dlatego, że Magda musiała dostać swoje paczki trochę wcześniej. Ja w tym okresie bardzo źle się czułam i nie byłam w stanie przeglądać produktów online, więc poprosiłam o to Asię. E, także mój wybór jest tak naprawdę wyborem Asi, ale jest to coś pięknego, czerwonego, serduszkowego, walentynkowego. Mam nadzieję, że się Magdzie spodoba i mam nadzieję, że dopasuje się do reszty stylizacji.
Basiu, dziękuję pięknie i otwieramy Twoją paczkę. No tak. Karola, co myślisz?
Tak!
Tak, trafiła. O, jak słodko trafiła, no bo y, jeśli w domu, to ja sobie właśnie to tak wyobrażam. Jakaś taka...
Mogę ci pożyczyć spodnie do kompletu.
Ta Karola dzisiaj w czerwonych dresowych spodniach. Yy, ja sobie to tak wyobrażam, no jeżeli w domu walentynki, no to w jakiejś wygodnej bluzie, no bo przecież nie w obcasach i cekinach. Więc bardzo ładna bluza. Karola duża, prawda?
Duże, ale fajne, ja lubię takie większe.
Fajnie, bo w domu lubimy, żeby było wygodnie. Bluza jest z Bershki. Something special. Słuchajcie, yy, rozmiar M. Bardzo ładna. Bardzo ładna. Tak.
Tak, na pewno się wpiszę w domową stylizację. Zresztą pasuje tutaj dzisiaj do e, naszego otoczenia. Bardzo Ci dziękuję, Basiu, za piękną bluzę. Będzie mi w niej miło i sympatycznie na pewno. Zaraz się przekonamy, jak leży M K z Bershki na mnie. E, no i idziemy dalej. I teraz tak, tutaj będzie jakieś okrycie wierzchnie. Czyli jakaś marynarka, coś na wierzch. No i to zadanie nie miała takie łatwe Sylwia Shiny, no bo ja mam zostać w domu. I co takiego Sylwia dla mnie wybrała? Zapytajmy Sylwię teraz.
Cześć kochani, z tej strony Sylwia Shiny Syl. Dla Suzy wybrałam szlafrok. Jako że ma domowe walentynki, no to musi być wygodnie, ale nie byle jaki, bo nie jest to taki, wiecie, gruby, obszerny, tylko delikatny, kobiecy i z koronką. Mam nadzieję, że jej się spodoba.
Bardzo dziękuję, Sylwia Shiny, i sprawdzamy zawartość. Cisza na planie.
Ja chyba już wiem.
A, ty wiesz, ja te...
Uuu.
A, moja droga Sylwia, poszłaś w ten deseń, no bardzo dobrze. No tylko jakbym spędzała z mężem, prawda? A mąż będzie chyba w tym czasie w Polsce, a ja będę z dzieckiem, więc raczej bym się w to nie wykryła.
Z mężem i bez dziecka bym powiedziała.
<laughs> No, no, no bardzo seksownie. Tutaj mamy, proszę, możemy się owinąć. No ja to będę mierzyć, na pewno nie z bluzą, ale, ale też Wam się pokażę, bo to tak rzadko mam taką okazję
Ja uważam, że powinnaś na sto procent zostawić.
sobie zostawić takie coś pięknego.
Bo to się przyda nawet do ładnych zdjęć.
Do ładnych zdjęć nam się przyda paczka, Rola. Może zrobimy od razu jakieś piękne zdjęcie dzisiaj. No bardzo udany, myślę, na walentynki. Nie zgra się z moją bluzą zupełnie, natomiast sam taki szlafroczek, y, y, y. On jest niestety poliester, no tak nie do końca, ale wygląda ładnie. To tak, tak, żeby ładnie wyglądać raczej, a nie żeby było wygodnie, no wiecie. Dobra, idziemy dalej. Tutaj obmacałam. No i wymacałam, że są jakieś doły. A doły wysyłała wszystkim Asia ashplumplum. Asiu, kilka słów od Ciebie.
Hejka, z tej strony ashplumplum. Dla Magdy wybrałam coś wygodnego, zresztą jak tutaj cała tematyka, w stylu właśnie walentynkowym jest taki akcent, także mam nadzieję, Magda, że taka stylizacja byłaby dla Ciebie wygodna, a konkretnie ten dół właśnie na walentynki w domu.
Asiu, dziękujemy pięknie. Na Waszych oczach otwieram zawartość od Asi. Ty, one się zgrały. One się zmówiły. Niemożliwe, zmówiły się. A może się nie zmówiły?
A jestem teraz ciekawa bardzo.
Słuchajcie, bo y, Basia, y, Basia i Asia, i Kasia w sumie też, one strasznie dużo ze sobą czasu spędzają. I słuchajcie, ja, ja jestem pewna, że one mogły się w ogóle nie zmówić, e, tylko po prostu zamówić mi to tak spontanicznie, bo to są dziewczyny. One, to tak jak my z Karolą się czujemy cały czas. Ta da da da!
Ty, ale numer. Moim zdaniem się nie zmówiły. Yy, a może się zmówiły? A może jednak nie? No nie wiem. W każdym razie, ale ponieważ one się tak naprawdę spędzają dużo czasu, więc to jest możliwe, że po prostu jedna weszła, miała wybrać spodnie, druga bluzę i wybrały mi cały dres świąteczny, walentynkowy znaczy się. No to też takie święto. M. Yy, duże to dupsko.
E, to jest normalne w tych dresach, ale one są przez to wygodne bardzo.
No duże to dupsko. No zobaczymy.
Będzie ładnie.
Mam nadzieję, że będzie ładnie, ale fajnie mam dres. Bardzo Ci dziękuję, Asiu, cudownie. Lecimy dalej. E, za akcesoria, i tu będą akcesoria, tak sobie myślę, była odpowiedzialna Oliwia. E, Oliwia, co dla mnie wybrałaś? Jestem bardzo ciekawa.
Cześć wszystkim, tutaj Oliwia z kanału Olivia Nincevic i ja byłam odpowiedzialna za akcesoria. No i zaczęłam się zastanawiać, co może być domowego z akcesoriów <laughs> oprócz jakiegoś mopa albo coś. Wpadłam na pomysł, że świetnym akcesorium będzie opaska na głowę, żeby sobie zrobić wygodniejszą sytuację na głowie, <laughs> więc zamówiłam opaskę. Zobaczmy, co Magda na to.
Dzięki, Oliwia. Sprawdzamy zawartość Twojej paczki. Tu będą jakieś akcesoria i jest tajna koperta. Wiecie co, tyle kartonu, a taka mała paczuszka. Aha. Aha.
No jak w domu.
A, no jak w domu, no to tak, no to sobie tak, tak tutaj sobie założę. Zaraz to poprawimy. No, y, no w sumie tak. No w sumie tak.
Zrobisz sobie dzień spa w walentynki.
Z, tak, zrobię sobie dzień spa. O to chodzi, no oczywiście. No bardzo dziękuję serdecznie. Super pomysł. I idziemy dalej. Ostatnia paczka. <laughs> Wiecie, tak zareagowałam, co to jest. Oj, przepraszam. Jestem taka podekscytowana, wiecie, rzadko mam takie y, odcinki. Y, no, no tak, i tutaj jest ostatnia paczka. I tu jest paczka od, najprawdopodobniej, bo tylko została mi jeszcze, Oliwia była, to teraz Kasia, Kasia Osipowiczka. I Kasia była odpowiedzialna za torebki. I Kasia do mnie pisze, ej Suzy, no, no ale jak ja mam ci wysłać torebkę? Co ty będziesz po domu z tą torebką chodzić? Ja mówię, nie, Kasia, daj spokój, wyślij mi coś yy, właśnie też z akcesoriów, coś, co pasuje do domu. No i tutaj, a zanim otworzę, powiemy, kilka słów powie Kasia, yy, co dla mnie takiego tutaj znalazła.
Hello, hello! Tym razem moim zadaniem było zamówienie torebki.
Na randkę w domu i to w domu, z którego jakby nie wychodzimy, więc słuchajcie, dla mnie to było naprawdę bojowe zadanie. Długo się zastanawiałam, co tutaj zrobić, przeglądałam przeróżne oferty, ale finalnie postanowiłam, że dla mnie to jest po prostu sprzeczne i że zamówię dla Suzy jakiś dodatek, więc słuchajcie, postawiłam na klamrę do włosów, która będzie idealna już po randce, żeby pochillować, na przykład jak włączy się jakiś film, żeby było nam wygodnie. Poszłam tym tropem. Jestem ciekawa, co na to Suzy, więc sprawdźmy.
Dziękuję bardzo, Kasiu. Sprawdzamy. Dziękuję bardzo, dziękuję. No w sumie. No w sumie zrobię sobie koka do tej opaski.
No. No.
Eee, spineczka. Trochę się rozczarowałam. No trochę mało. <laughs> Myślałam, że będzie coś bardziej wow. No ale co, nie ma co tam na fajerwerki liczyć, jak się siedzi w domu z dzieckiem. W każdym razie bardzo dziękuję. No i teraz to wszystko założę na siebie. Znaczy nie wszystko, to chyba trzeba zrobić jakieś takie podziały.
Zrobimy chyba dwa wyjścia.
Zrobimy, słuchajcie, na dwa wyjścia, jedno sexy w domu i jedno takie na luzie w domu i już mierzymy. I proszę bardzo, moja domowa stylizacja wcale nie jest taka zła, bo z tych wszystkich ubrań będą dwa sety, więc proszę bardzo, pierwszy set sportowy, czerwony dres, dziewczyny się świetnie zgrały, Basia wysłała super bluzę, <laughs> Asia super spodnie i mam z tego bardzo wygodny walentynkowy dres. I Oliwia z tą opaską, ja taką minę robiłam, no ale w sumie rzeczywiście jak się jest w domu i spędza walentynki, to można... Z... A, a przepraszam bardzo, a co wszyscy, te wszystkie singielki? To wtedy sobie mogą właśnie zrobić takie spa. Bardzo dobrze, więc opaseczka też się przyda. Do tych but, do tej stylizacji dopasowałam buty sportowe moje, bo ja byłam odpowiedzialna za buty. I mamy tutaj taki, proszę bardzo, luźny, walentynkowy look, w którym ja świetnie się czuję, jest mi wygodnie, miękki ten dres, berszka, emeczka, całkiem luźna. I co tak mówiłam, że takie wielkie te spodnie, a w sumie na jakieś takie bardzo duże nie wyglądają. No tak luźno po domowemu. No ale teraz przejdźmy do tej drugiej części stylizacji, do drugiego setu. No, tam będzie bardziej sexy. No ale tak wyszło. No i odsłona numer dwa, co myślicie? Karola?
No mi się podoba. Ja cały czas uważam, że ten szlafrok powinien z tobą zostać.
Ze mną zostać, takie piękne, finezyjne rękawy. No Sylwia, brawo, brawo dla Ciebie. Tutaj piórko bardzo tutaj idealnie się wpisowuje. Spinka we włosach od Kasi. Spięłam tak, żeby było o, bardzo tak, no ładnie. Co myślicie? <laughs> Powiedzcie, co sądzicie o moich stylizacjach. Jak się ubieracie na te walentynki? Raczej pierwsza opcja czy druga? Jestem bardzo ciekawa. Karola, ty?
Coś pomiędzy?
No, jeśli zostanę w Polsce, to będzie w dresie.
To będzie w dresie. Ale jeżeli będzie za granicą, a jest taka opcja, to będzie opcja numer dwa.
Suzy!
<laughs> Dobrze, dobrze, tego Karoli życzymy. Koniecznie zajrzyjcie na kanały do dziewczyn i ocencie ich stylizację. Tam będzie błyszcząco, seksownie, różowo, romantycznie, czerwono. Także wchodźcie na kanały do dziewczyn. No i dziękuję bardzo. Żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Pa!